Siema, z tej strony, z tej strony GryzaQ, a to jest kolejny odcinek na tym kanale i w tym odcinku pokażę wam top dziesięć moich ulubionych mikseli. No, wybranie tych mikseli naprawdę nie było trudne, ponieważ ich mam bardzo dużo. I każdy miksel jest fajny i każdego lubię, ale no wiecie, że niektóre lubię bardziej, a niektóre po prostu lubię mniej. Już od niedawna planowałem ten film nagrać, ale teraz ostatnio wyszedł taki sam film u Mixels Worlda, więc pomyślałem, że to jest odpowiednia pora, by sam taki nagrać. No i może zaczniemy od miejsca dziesiątego i na miejscu dziesiątym jest Nixput. Ogólnie miałem trudną, trudno się zdecydować, bo wszyscy Orbitonowie mi się naprawdę podobają, ale wybrałem Nixputa. Po prostu, no po prostu fajnie wygląda ten Irokez na górze, wygląda fajnie, yy, tak samo jak, tak, chciałem powiedzieć gablota, ten klosz, nie wiem, jak to nazwać, yy, nad jego okiem, dwa skrzydła, z tyłu ma taki, no silnik, turbo, wiecie, no i ogólnie wygląda mega, mega git. Na miejscu dziewiątym dałem Kobraxa, w ogóle nie wiem, czemu to jest złota część, bo ostatnio znalazłem ten drugi szary. No jest to ogólnie fajny miksel, najlepszy Ninjas. Fajnie są zbudowany, bo są takim nietypowym mikselem. Jeden chyba z bardziej ulubionych z dziewiątej serii. Ma bardzo fajnie, fajnie podzielony na części ten ogon, z czego jest bardzo ruchomy. Tu ma takie fajne, zbudowane ręce, ma git. O Jezus, czemu mi to odpadło? Nie rozumiem. Wygląda właśnie jak kobra, wąż. I ma jeszcze fajny element, czyli język jako wąż. Fajnie to wygląda. Miejsce ósme. Daję Tentro, ponieważ jest to naprawdę fajny miksel. Podobno jest najlepszym mikselem, jeśli, bo tak wybrał mój serwer Discord. Jeśli nie widzieliście, to polecam zobaczyć. Wbijajcie na serwer. No i właśnie tam wybrano, że jest on najlepszym mikselem. Ja bym nie powiedział, że jest najlepszy, ale jest bardzo, bardzo dobry. Jako fan serii drugiej właśnie się dziwię, bo to jest bardzo mało tutaj jest serii drugiej w tym rankingu. W sumie nie wiem czemu.
Ale po prostu on się bardzo dobrze prezentuje, jest bardzo nietypowy, ale przez to też jest bardzo fajny. Czekaj, po siódme miejsce. Siódme miejsce daję Forksowi. Forks był to mój trz-, trzeci miksel, dlatego mam do niego też sentymencik, ale jest ogólnie bardzo fajnym mikselem. Wygląda bardzo spoko. Budowę ma git. Mordę ma śmieszną. No ogólnie bardzo fajny, pocieszny miksel. Ja lubię też miksele w kolorze żółtym, więc jest git. Na miejscu piątym, nie, szóstym Gargle. Gargle jest to mój drugi miksel. No i też go bardzo lubię. Jest, ma te nogi fajne, ruchome. Dużo osób mówi, że jest podróbą Glompa. Ja zamierzam nagrać w sumie taki film o tej właśnie, o tym, kto jest lepszy, czy Glomp, czy Gargle. No i po prostu ma fajne nogi, głowę ma też fajną, ręce ma takie mikselowe zwykłe, ale wszystko to się fajnie prezentuje, jest bardzo stabilny, bo ma te klocki z tyłu, więc jest git. Na miejscu piątym Bernard. No uwielbiam po prostu jego mordę i to, że zarazie wygląda i wychodzi na takiego jednego wielkiego psychola. Naprawdę fajnie to wygląda, te rogi fajnie wyglądają. Yy, tutaj ma tą brew taką, jak moja mama kiedyś mówiła, że ona lubi miksele z zezami. I w sumie też to fajnie wygląda. O, no przecież czy on nie wygląda superancko. Z tyłu ma trochę taką mierną budowę, ale naprawdę jest mega, mega sztosem. Miejsce czwarte, czyli tuż przed podium Jinky. Jinky jest bardzo fajnym mikserem, jakby te ręce są świetnie wykonane, jak rury po prostu. Kolorystyka też świetna, ten metal ze złotem, z brązowym kolorem ładnie się prezentuje. No i po prostu też fajnie gościu wygląda, jest strasznie bardzo ruchomy, ale to przecież dobrze, ma te tu zębatki jeszcze na nogach, więc jest naprawdę gicior. Podium rozpoczyna yy, ostatnim miejscu na podium Screeno. No po prostu to jest jeden z... To jest po prostu no ikona każdych, w większości każdych turniejowych mikseli, bo mówię nie zawsze, u niektórych nie. Ale to nie jest nic złego. Ale po prostu on jest bardzo fajnym mikselem. Ten mikrofon, te ręce, najlepszy z serii dziewiątej. Wygląda bardzo przyzwoicie. Ten krawacik tutaj, małe nóżki robią wielką, oj, robią wielką robotę. Na miejscu drugim mamy Snaxa. Snax po prostu tak mi się podoba. Jest on bardzo, bardzo ładnym mikselem. Bardzo fajnie on wygląda i po prostu no, no jest zarąbisty, no. Wygląda on mega, jakby no ta wielka jego, wielki ryj i ten mały tułów, ta mała szyja wygląda po prostu świetnie, no jakby świetnie to wygląda. Możemy mu te cuksy oczywiście do mordy wdać. No naprawdę super miksel. I teraz przechodzimy do ostatniego miejsca. Moim, moim ulubionym mikselem jest, i tutaj może nie być, możecie się już domyślać, Dribble. Mam go po prostu na ikonce na YouTubie, bo po prostu uwielbiam Mixela. Jest bardzo fajnie zbudowany, tak trochę y, prywatnie. Myślę, że bardzo oddaje mnie z tymi okularami i z wiecznie zatkanym nosem. Naprawdę mi się to podoba, ten miksel po prostu wygląda prześwietnie. Globe Corp ogólnie jest chyba jednym z lepszych tribów. Po prostu może dlatego, że ja lubię kolory zielone. No po prostu ten mikser jest dopełniony w stu procentach moim zdaniem. Wygląda on naprawdę świetnie. No i po prostu jestem z, po prostu z niego zadowolony. No to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że ten ranking się Wam spodobał i jak już mówiłem, wpadajcie na serwer Discord. Siema.